Siemanko, moi drodzy, ja jestem Szymsix. Dzisiaj gram sobie w Fortnite razem z, e, z Kubą.
Tak.
Tak. No i dobra, e, na Davy, na Davy, no.
Gdzie lecimy? Na Daily? Okej.
Słuchajcie. No i mam nadzieję, że się odcineczek spodoba. E, jak się, jak się podoba, kliknij łapkę w górę. A jak ci się nie podoba, i tak kliknij tą łapeczkę do góry. Musisz. Powiem ci tylko, musisz. Za, zapatrzyłem się i dobra.
I tam musisz zjechać w dół i ta subskrypcja musi być szara.
Okej. No, a jak jeszcze dzwoneczek musi pyknąć.
O tak.
A jak nie, jak nie to, jak nie to przyjdę wam do domu i sam kliknę.
Będzie najlepiej.
Musisz taki...
Masz już rękawiczki?
No, mam już, no. Otw- od właśnie otworzyłem.
Ja też, tak samo.
O Boże, aj, ale mnie, ale mnie zacięło chwilę.
Ojejku.
Dobra, kozacko, dobra, wyrzucimy sobie to, byle... Albo nie, dynamity to sobie wezmę, może. Miecz, mieczu nie ma.
No, przyda się. O, miał.
Nie ma mieczu, nie, wcale mnie nie widzisz. Nie, nie ma.
Jezu, ale źle zaznaczyłam. Ojej, spadłem. To też jest.
On spadł. Ile masz H P? O, trochę ci wziął.
O, nie osiemdziesiąt, tylko czternaście do stówy.
O, dobra, mamy, mamy tu ma to nową broń.
Dobra, zmarnuję auta i trudno.
To czemu takie słabe te bro, tu bronie są?
No właśnie.
Takie, to tak coś nie halo.
Możemy teraz po... Na tym tak? No, mogą być, no.
Ej, do, ej, bo w ogóle ja nie widzę żadnej pompy i to mnie martwi.
Ale to tak słabo.
Martwi mnie, gdzie jest moja pompa. Pan wolę...
A ja chcesz potki? Mini, minisy takie?
Eee, ale małe czy duże?
Ej, gdzie ty jesteś? A, dobra. Chodź, dam ci minisy.
Ja, ja minisa nie chcę.
A, okej.
Bo...
A już wypiłem tam.
Kubuś czy apteczka? Apteczka.
Okej.
Nie wiem czemu.
Okay.
Wolę Kubusia, ale... O, pompa jakaś.
Bomba.
No eee!
Co?
Nic.
Nic. A...
Myślałem, że nie pompę weźmiesz.
Nie, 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 nie.
O, siema.
O, kombo wodki.
Ej, masz, na...
Ojejcie, gdzie ja zaznaczyłem?
masz naboje do pompuni. Ej, poczekaj na mnie, bo jeszcze pójdę po naboje.
Ojejciu, nie mam na bo... Nie, nie mam, na serio.
Boże, jak się przestraszyłem. Chyba tam typ był, albo mi się przewi...
O nie. Ja się przestraszyłem.
Przestraszyłem się.
Ja się przestraszyłem.
Jo. No nie, nie.
Ja nie.
Nie ma naboi do pompy. No to super, kozacko. O, są naboje do pompy.
No ja ci posłucham. Ja ci posłucham.
Naboje do, naboje do pompy mam. Dobra, ale gdzie lecimy?
O, ja nie mam, ja mam.
Ej, dawaj na tyle wtedy. Lama!
No dobra.
Lama, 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 lama!
Już biegnę, znaczy lecę, czy coś tam.
Dobra, ja już się do niej strzelam. Ej, czekaj, najpierw ją ogrocę, ogrocę ją.
Okej.
Czekaj.
Czekaj, czekaj. O. No i super, nie mam czegoś.
Mm, aj, dobra, gdzie, gdzie ta, ma, gdzie ta mała baba?
Jeszcze. Nie, nie, nie. Kochana.
Dobra, jest, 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 jest. Lecimy! Oj, dobra. Olej w łeb obrywa, pyk. Dawaj, dawaj ją!
Szybko, szybko. Nie, nie, nie. Ja boksuję.
Okej. Dawaj, gdzie ona? Dawaj, chodź. Z pompy to nie będę ją napie... Dawaj, dawaj.
Dobra. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jest!
Lecz.
Woo!
Tylko, na serio.
Nic. Mm.
Żadnej broni.
Mm, lama ma...
Daj to szybkę.
Co?
Daj to szybciutko. Daj to szybko, tak, tak.
Ale co? A.
Rzuć to jedno.
Dobra.
O, to jest. Dobra. Papryczka chili.
O, typek chyba.
O, nie wiem, nie mogą być. Ja tutaj sobie lecę. Pyk.
A też się ma.
O. A, tutaj już ktoś wbił.
No właśnie wbił, no.
To nie ma co robić. Nie, jakiś typeczek inny. Dobra, chodź na Crosslandy.
Da.
O, tutaj są typeczki. Tylko ja nie mam żadnej pompy i to mnie martwi.
O, idę, idę. A, ja mam pompę, ja mam pompę, lecę.
Sie...
Wytrzymaj.
Leżę, położyłem gościa. Położyłem gościa z tej... Yy, z kałacha czy z tego?
O Boże! No a!
Spokojnie, zajmę się nim.
Czekaj, bo muszę...
O.
Oj, ty... Czekaj, chwila, tylko bo, bo wypiję poty, nie?
Chodź.
Bo ma... Bo zginę.
Aura, chodź. osiemdziesiąt.
No, dobra, pompa, dobra, idę, idę, idę.
Nie, i leżysz. Leżę już. Spokojnie. E, tu nic nie było epickiego.
Pomocy, pomóż! Bo ja nie mogę Demazesa.
Co to atakujesz tego?
No kurde, chciałem go dać za rogu, ale coś nie wyszło. No gdzie ten, gdzie ten śmieć?
O, o.
O, ale go do, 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 dałeś mu popalić. Ja w ogóle nie mówię, ja w ogóle próbuję go zabić, nie mam zeza. Nie wiem czy... Przepraszam was widzowie, że mi tak laguje.
Aha.
Ale pewnie nie wiem, czy was to widać, czy nie. Bo czasami nagrywam i nie widać u mnie lagów. Nie wiem, co się dzieje. Dobra.
No.
Co ty...
A to wybuchnie?
O Boże! Weź mnie nie strasz! Dobra.
Nie mówimy takich słów, proszę. Tu ma tu tego. D M P siedem.
Dobra, dzia.
Wypił mi biga mi. Dobra.
Dobra. Dobra, może coś fajnego w automacie, jak będzie jak coś fajnego, to kupię.
A dobra. To się zawracam.
A, pis pistoleciki, pistoleciki.
A
Co? Co?
A ty wtedy.
A gdzie są tiltedy? Czekaj, muszę sobie zaznaczyć, bo ja ślepy jestem. Dobra, tu.
Zaznaczyłem.
A, faktycznie.
Przecież.
Boże, ja on, ja mam zeza. Ja w ogóle, ja w ogóle dziś, dzisiaj wszystko mnie omija.
Naprawdę, weź.
Ej, tam typ był, bo...
A ja dzisiaj... Wyobraź sobie, że ja dzisiaj tam na grocie otworzyłem cztery razy safe chyba. I, i miałem prawie... Nie, tak. Jeden milek z koronką dzisiaj był. Ładnie.
Serio?
No, jeden milek z koronką był.
Okej, dobra.
Ale miałem, ale miałem dwa razy koronę, miałem dwa razy koronę, ale oczywiście umarłem.
Kurczę, bo...
Jak to u mnie zawsze.
No, no ja też, ja w ogóle... W ogóle wiesz, jaki mam fart?
Ja, ja wygram.
M, e, mój typ, e, do, z, zostaliśmy we dwóch i zostałem e, sam z jakimś typem.
Ja wygram koronę.
No i patrzę, on ma pięć H P.
No.
Obok jest koronka.
Z góry.
O, z góry, z góry, dobra, lecę na górę. Osłaniaj mnie, przybyszu.
Teraz.
No i gdzie on jest? No gdzie on?
Uuu, harpunem, harpunem. Opoka.
Oj.
Moim jest diament. A ja dziś prawie miałem koronę. Ale oczywiście jak to ja? Wygram koronę, ale potem z nią nie wygram.
O Boże, przenoj mówiłem! Sen... E, o, Wojtek chce dołączyć. Halo, halo, halo.
O.
Ekipa, nie można dołączyć do ekipy. Aha, dobra, jest prywatna. Dobra, widzowie, nagrywamy osiem minut i tutaj gotowość.
Dobra.
Ale no kurczę, mi tak zlagowało, że ja idę do tyłu, a mi, mi, a mi nie mogłem, nie idę. Ale bym wygrał. Byśmy wygrali. To się ceni.
No.
Dobra, robimy, ja sobie coś na O B S-ie porobię. Eee.
Widzowie, dużo osób mi się pyta, przez jaką e, stronę nagrywam, przez O B S Studio.
Może teraz trochę będzie u mnie lepiej.
O, w ogóle, ale przegłos. Muszę zobaczyć, czy to wstawi, nie? Bo jak będzie taki duży, to masakra, nie? O, grałem w, grałem w piłkę!
A może przez Discorda?
Gramy w piłkę! I tyle. I tyle w temacie.
O.
O, w pił... Dobra, piła leci! Dobra, uwaga.
Ej, a może to jest przez Discorda przegłos jest?
No właśnie mówię od Discorda, od czego?
No tak.
Od czego innego, jak w Fortnite mam, nie mam wyłączony. Ej, laska, chodź. O.
<laughs> Co? Do kogo ty to? <laughs>
No nie pytaj. No ej, dobra, lecimy na...
Nie pytaj.
Daj na grotę. Ej, poczekaj, gdzie będzie na strefa? Daj na grotę, dobra?
Na grocie to jest najwięcej. Ale chodź po sejfik może, co?
No. No dawaj, aha.
Zaryzykujemy.
Zaryzykujemy. Ja w ogóle, widzowie, mam nowe, tylko wam powiem jedno, mam nowe studio.
Bez ryzyka nie ma zabawy.
Mam monitorek dostałem, więc fajnie. Widzowie, ale w ogóle tylko mi spaj dziewięć gwiazd muszę zdobyć i będę miał Spidermana, nie?
Po co ja zmieniam tej boki?
Kozacko. A mam zero. I do, dostanę dziesiątą stronę i skończę cały karnet.
O. A ile ci brakuje? Ile ci brakuje do kolejnego levela?
Dziewięć, dziewięć, znaczy na, chcę Spidermana tego czer czerwonego za dziewięć gwiazd, nie?
O, to git. Ale znaczy do, do normalnego czy do...
No. No, te, te, do tego czerwonego mi brakuje dziewięć gwiazd, muszę za dziewięć gwiazd, a żeby kupić dziesiątą stronę, muszę, no właśnie jak kupię tego Spidermana. To ja wskakuję już.
Ja się trochę nie rozumiem, ale... Dobra.
Okej, dobra, mam pompę.
Ale ogólnie dzisiaj...
O fa...
Mam deraka.
A, po, typy.
Tu jest deraka.
Typy, typy. No i już w fundamentach znaleźli.
Znaczy nie da. O!
Kozacko.
O! Ok, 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 ok. Zajebiście, ale...
O fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Bym potrzebował pomocy.
Sorry. Sorry. Nie miałem broni. Bardzo cię przepraszam.
Ale dostał! Ej, a cię typ zabił?
Nawet nie wiesz, jak ja cię przepraszam. Strażnik U L.
A, okej, dobra. Cicho, nie ruszaj się, tu cię... O fuck, dobra, ja... Uciekamy!
Weź, lecz mnie! Możesz... Ja.
O, dobra, kartę mam, mam kartę, mam kartę.
No i super. No właśnie ze mną to są takie rundki, ja to jestem tak słaby.
No i shit!
Jedno! A nie myślałem, że masz jedno H P, ale to...
Normalnie pro edity walisz, gość.
No, żeś wiedział.
Bra, mega.
No, nie mogę wejść, serio? O boy. No, o boy! Czemu z pompy?
Nie gadaj. Dobrze.
To na szybko, na, na, na szybko pompę, na szybko, na szybko potę.
Tam chyba jest gościu.
I uciekamy. Serio, z takim słabym setem wyszedłem? O, fuck.
Weź. O, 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 o.
O Boże, dobra, ja uciekam już. Bym jeszcze został. O Boże! Kubuś, Kubuś, Kubuś!
Weź.
Dobra, uciekam!
Szybko ten Marek, Tymbark, Tymbark, działaj, yeah!
Dobra.
Od razu od restartu. Na spokojnie miał restartu.
Spadamy. Dobra, ale no se...
No i teraz leci.
O Boże. O mój Boże!
O! O, wy, wyszliśmy z tego.
<laughs>
A, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Dobra.
Dobra, idę cię uleczyć. Ja idę w moje specjalne miejsce, gdzie zawsze uciekam, bo ktoś zginął. Eee, czekaj, czekaj, ja po skrzynkę poszedłem. No idź, motorówo.
Ale zakręt zrobił.
Dobra, pyk, kozacka apteczka. No dobra. O właśnie, przyda się bananek. Bananek się przy... znaczy papryczka.
No. O, zadanie zrobiłeś.
Dobra, pyk, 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 dobra, bananek, gdzie jesteś? No dobra, super, kozacko wiem. Dobra. A właśnie, bananek, bananek, ja chcę bananka zjeść, żeby się uleczyć. No. Serio nie zadziałał? Nie wiem. Dobra, dziwnie. No, ja lecę, dobra, będę szybszy. No, jest moja miejscówka.
O, no i git. Tylko tam można odrestartować?
Ale... No chyba tak, zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam.
Tak. Tak, tak, jest. Busik.
No, to dobrze, nie myliłem się.
Busik.
Dobra.
Tu ci idealnie zaznaczyłem. Przed, przed busikiem nawet troszkę.
Widzę, ale nie no, umarł. Na pierwszym tym. Oje, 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 oje.
Bardzo was widzowie przepraszam, że umarłem tak szybko.
No aj, nie, nie zapomnij. Ła!
<laughs>
O fuck.
dwadzieścia pięć, siedemnaście, siedemnaście. On ma tylko tak słabą broń, więc no spokojnie. Z pompy!
Nie no, spokojnie!
Co to jest?
No i super! Nie wiem jak. A, bo mnie ten zabił. Bo mnie od, bo mnie od pleców typ dobił.
Łe. No teraz. Jeszcze jedna rundka?
No nie wiem, czy zdążę, bo już nagrałam piętnaście minut. Dobra, spróbujemy. No, daj gotowość.
No.
Spróbujemy. Bo mógł... dwadzieścia... Dobra, nie no, na luzie. Dobra, damy radę. Jakoś da...
Aha, pomożesz przegłos, wiem dlaczego. Bo ja mam pod... Czekaj, ja trochę przyciszę sobie grę.
Typ, co rekina bija, z tyłu go atakują. Nie no, mądre. Bardzo. Dobra, jesteśmy. Największy pech w Fortnite. Taki będzie pewnie tytuł.
Ej, a wyślesz mi potem linka do tej strony, jak e, te filmy nagrywasz?
No a, do mojego, na mój kanał, dobra.
E, znaczy, mam twój kanał, nie wiem. E, ale ten, e, jak nagrywasz te filmy, no.
A, no. A, link.
Znaczy,
A, no dobra, to ci prześlę potem. Przez O B...
w czym montujesz filmy? O, jakie studio coś tam?
No O B S Studio.
Jakie?
Ej, daj nagrodę, nagrodę, nagrodę.
Okej. A, no, no dobra. Dobra. To wyślesz linka.
Ej, widzowie, w ogóle my zabiliśmy chyba jednej... Pamiętam coś, nie wiem czy to prawda, ale ja z kolegą, znaczy prawda, bo nie, dobra, nieważne. Z kolegą e, zabiłem dwa fundamenty, w grocie i w tam. Nie?
Znaczy to nie jest fundament, to jest tam, tam jest yy, rok.
No taki boss, nieważne.
No te włosy, no. No i git.
No i dobra, no i nie ma skrzynek, o, są, jest skrzyneczka.
Dobrze.
Oj, typ, mam typa, mam typa, mam typa. Mam pistolecik. O!
Okej, to już, ja już idę. Ja już idę jak mogę.
Dobra, ojeju. Dobra, zabiłem typa.
Kubuś idzie już. Kubuś już idzie.
Dobra.
Kubuś już jest.
Dobra, dobra, a ja, dobra, wskakuj, ja już skoczyłem.
Kubuś! Włazimy! Jak F B I normalnie.
O! Zginę. Zginę, obiecuję, ja zginę, ja, obie, ja zginę, ja zginę.
Nie, ulecz się, trudno. Ja z nim powalczę.
No to powalcz, bo ja jednego już zabiję, mam je... Flaga! O Boże, strażnik, strażnik, strażnik. O Boże.
Nie gadaj, że mnie też kropną. Jak mnie kropną.
Dobra. O Boże! O Boże, strażnik, strażnik! Jest apteczka, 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 ja się leczę, ja się leczę, dasz radę?
Nie wiem.
Ale się leczę.
Też mam mało H P. Yeah, jest.
Dobra, ja się leczę. Uważaj! Uciekaj. Dobra, dobra, ja już, ja już, ja już git, git, git. O Boże. E. Pe o Boże! O, dynamit!
Nie!
O Boże, boss tu jest! Uuu!
O!
Znowu mi Q R. Aj, złota rundka.
No i super.
No, zła- jeszcze jedną dawaj troszkę.
No możemy, ale <laughs> wiesz co to było?
Będzie trochę dłuższy film. Naoglądają się.
No. Widzowie, najgorszy fake, serio. Ej, to jeszcze raz daj nagrodę.
Okej. Ja bardzo lubię, jak e, ten, jak są nowe filmy na tym kanale. Ja bardzo lubię. I polecam oglądać, naprawdę. I zostawić like i subskrypcję, naprawdę.
Aha.
Polecam. Warto.
Poleca Kuba. Kubuś Puchatek. Ej, ty będziesz na, na, nazywa się Kubuś Puchatek.
Nie mów tak.
Czemu?
Bo nie. Kubuś Puchatek, jo.
Okej, dobra. Eee, ojeju, o nie, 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 ma nie, ma nie, ma nie. Dobra, trudno, czekaj. Dobra, jeszcze dobra, jest tak z piętnaście minut mi zostało. Ej, ziomuś, ja, ja, a ja, a ja też.
Okej, to się wyrobimy, esa.
Posprzątam z tobą. Czemu nie?
O, jak ładnie. Już zacznę tam grotę.
Dobra, widzowie. To nagrodę.
Gdzie jest grota?
Nagrodę!
A, tu jest. To powinna być
Święta grota. Powinna być bliżej. Powinna być bliżej. Ile? Już nagrywamy z dwadzieścia minut. Dobra, to po tej rundzie kończymy.
No. No.
Mm. Uuu. A ja... Dobra.
A co ty tak nisko? Na Tilter chcesz? Czy na grotę jeszcze?
Nie, ja na grotę, na grotę.
Aha, bo mi się tak wydawało, a ty jeszcze tak nisko lecisz na szczęście.
Ja to lecę.
A może na Spiderka i potem na grotę, albo nie, jak dużo ludzi tam leci.
No.
Ja, ja sobie lecę do tego budynku, do Roniego i on ma czasami e, dobrą M-kę.
Okej, a ja lecę na górę, od razu wskakuję, bo... bo...
A to wolę się trzymać. Albo tak, z wydmuchu od razu lecę, dobra. Tu ktoś leci, ja lecę na wydmuch i lecę do ciebie.
O, e, e, o, jakiś typ do mnie chyba idzie.
Dobra. Pyk, mnie wydmuchło. Ja jednak lecę już do środka, do groty ostatecznie.
Okej, ja, ja już, dobra, ja już jestem prawie w grocie i pyk, jestem. Typ!
Ja też.
Ole, ole było blisko i bym, i bym spadł w upadku.
O, nie, tutaj.
O, pomocy!
A Essa? Jestem.
No nie. O, mam launchpada.
Znaczy nie taka jest.
Dobra. Ja nie wiem dlaczego, ale ja chodzę za tobą.
No to idź właśnie, bo przegramy. Jak inaczej zrobimy. Dobra, ja uciekam.
Wow! To jest pompy nawala!
O fuck. Okej, dobra. Szybko, dobra, ja...
Mam automatyczną.
Jak, ja, Kubuś, działaj.
Dobra, zara.
Okej. O, daj tylko, dobra. Snajperka moja.
Strażnik U R!
Dobra, uciekamy. Na trzy, cztery. Wow!
Tu nie ma czasu na odliczanie.
Dobra, launchpad, launchpad. Ja lecę launchpadem. Uuu, dobra.
Gdzie ty masz launchpada? A tutaj! Dobra, ja wyrobiłem się. siedemdziesiąt jeden, ale mam splaszyk i chcesz splasza?
No, poczekaj.
Albo mi... Ja sobie piję minusy. Nie wiem. Dobra.
Dobra, chodź.
Chodź, rzucam splasza.
Ej, to, ej, to i to jemy, to, to i tolem pole, to i tojem polecimy.
Lecę.
Ale to zaraz.
Czekaj, on gdzieś tu bardziej.
Chodź tu, po bronie.
Już. Ale ja tu jestem. Aha, dobra. To już idę do ciebie.
Znaczy, no, bo żeśmy...
No, ciężko będzie.
O, pizza.
Już tam do ciebie lecę. A gdzie ty jesteś? A, dobra, tu. Dobra, chodź, rzucam, rzu rzucam splaszę.
Poczekaj, ja muszę jakąś fajną, dobrą broń, bo mam na razie... O, super.
No to stój, chwila, chwila.
Dobra, le. O Boże, dobra, mam fulla.
No, i git.
Już mam fulunia.
Tak, to można się ten. Dobra, to jest groto tutaj. Rzucam flarę. Zobaczymy.
O, wenty, chodź do wentów! Chodź do wentów! Do wenty! Wenty, wenty!
Już lecę.
Dobra, i dobra, no, no.
Już lecę. Kubuś leci. Gdzie ty masz te wenty? Czekaj. Dobra. S, leciałem.
Dobra, idziemy.
Siema. To jest dla strażników U R. Normalnie. Daj mi tak, daj mi, o, gdzie jest?
O, weź naboje. No tu.
A tu jest skrzynka u góry była. Ja ci mówię.
Serio to było?
No, minusy i M P siedem.
To uciekamy. Okej, tu to...
Ja cię.
Kolejne wenty.
Dobra. Gdzie ty? Ja, co jak to robisz?
Ej, zobacz, bossa biją.
Ej! I to jak ładnie!
Dobra.
Ej, zabijają go! Mają! Mają kartę!
Co?
Zabili! Nie, ja uciekam! Bo jeszcze mnie zabiją.
Chodź.
Patrz, oni go zabili! Ja się tu chowam.
Uuu. Ja idę do wentów, już wenty, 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 gdzie jesteście? Ja nie wiem, gdzie są wenty!
Ej, oni mnie nas zabiją zaraz.
Oni... Dobra, idziemy do nich? Do sejfu?
Nie! Do, dobra, do sejfu? Nie wiem, a to jest flara.
No. Ej, to im rzucimy wtedy flarę do środka i oni spłoną.
Okej, dawaj.
Czekaj. O, akaczek.
Brak, dobra.
Dobra, chodź.
Ej, daj akacza, daj akacza, please.
Tu jest. Tam.
Czekaj, co to jest? O, przyda się. Czy dobra, zamiast, dobra, wezmę to.
Dobra. Ej, harpun! Harpun!
Gdzie ten ak... E, e, gdzie akacz? Znaczy M K siedem. A!
E, oj, to tam była.
Mam, dobra, mam.
Ale dobra, chodź, bo oni obserwują safe. A ja chcę ich ten. Dojechać do końca. Ja im rzucimy flarę i rzucimy flarę. Gdzie jest sejfik? Ej, szukamy szybko sejfa. Nie, ja wiem. Trzeba iść tu do góry, dobra. Pomyliłem strony. Oni tam wchodzą!
Do, dobra, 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 dawaj na nich. Jest.
Chodź szybko! Tam, czekaj.
O, zamknęli, zamknęli. O, fuck.
Dobra, rzucam im flarę.
Jest. Okej, dobra, ładuję, ładuję, ładuję. Dobra.
O!
Shit.
Nie gadaj, że od tyłu nas ktoś ten. Od tyłu! Robię nam wjazd od tyłu.
O, fuck. Shit. Muszę się uleczyć. Muszę się uleczyć. O, fuck.
czterdzieści pięć!
Ja się uleczę tylko.
Szybko, ratunku!
Dobra, daj, czekaj, ja muszę tylko się uleczę. Ja, dobra, jestem. Dobra, dobra. Ho, ho, chodź go.
On ucieka, bo ma mało H P.
Ho, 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 rękawice.
Nie. Sz- szybko, Tymbark. I dobra, i do sejfu musimy im zrobić F B I open door. Czekaj. Bo oni pewnie to i to chcą wyjść. Dobra, wchodzimy im. Dawaj, niszcz.
Dobra, jest.
Przygotuj się.
Są!
Dobra.
Okej, czekaj, ja zginąłem.
Ja!
Mua!
Jeden, jeden już y, żył powalony, był powalony już jeden.
Wiem, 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 no, dobra, widzowie. <laughs> Co to było?
Było fajne rundki.
No, dobra, widzowie.
To też film.
Yy, no, dobra. Przyszedł linka do filmu, dobra. Więc widzowie, siemano, pa, puu!
No. No, nara.